Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam Nokię siedemdziesiąt dwa trzydzieści. Jest to Nokia z tych nowszych Nokii, które wychodziły na przełomie tutaj dwa tysiące dziesiątego roku. Dość fajna Nokia z dużym, czytelnym wyświetlaczem. Idealna dla seniorów. Dość ciekawe te klawisze, fajnie się z nich tutaj z nimi operuje. I tutaj zobaczmy, telefonik na przedniej ściance tak naprawdę nie posiada nic praktycznie ciekawego, prócz dużego wyświetlacza. Tutaj na bocznej ściance widzimy spust aparatu z autofokusem. No, później zobaczymy sobie, czy jest autofokus, bo wydaje mi się, że jest. Tutaj na tylnej ściance widzimy aparat fotograficzny trzy przecinek dwa megapikselowy. Niestety w tym przypadku Nokia nie pomyślała o diodzie, która by wspomagała nasz aparat, ten słaby trzy przecinek dwa megapikselowy, oraz służyłaby jako funkcja latarki. Tutaj na samym dole obudowy widzimy otwory na główny głośnik. Na drugiej bocznej ściance nie widzimy nic. Dość fajna tutaj, fajny korpus, błyszczący, bardzo fajnie wygląda w tej Nokii, ale niestety po upadku bardzo tutaj szybko pęka. I tutaj u samej góry widzimy wejście na nasze słuchaweczki trzy i pół jack, następnie tutaj port ładowania i również służy jako funkcja naszego kabla U S B. Jest kilka takich telefonów, kilka modeli Nokii, że właśnie dwa w jednym, ładowania i na kabel U S B, i również jest tutaj wejście na ładowanie z tym cienkim bolcem, więc jeśli popsuje nam się jedno ładowanie, to możemy korzystać z drugiego ładowania. Nie musimy tutaj nic wymieniać. I tak to wygląda w tym telefoniku. I teraz sobie przejdziemy tutaj, ściągniemy naszą tylną klapkę. Od razu mówię, że tylna klapka jest naprawdę bardzo badziewna, z bardzo słabej jakości plastiku, bardzo szybko się łamie, jeśli telefon nam upadnie. I tutaj nasza bateria B L cztery C T, oczywiście oryginalna bateryjka w tym telefonie. I tutaj pojemność baterii to osiemset sześćdziesiąt miliamperogodzin.
I tu widzicie pod nalepką e-mail dokładne dane informacyjne odnośnie naszego softu. Tutaj Nokia Corporation, wersja naszego softu, model siedemdziesiąt dwa trzydzieści. No i w tym przypadku widzimy, że Nokia wyprodukowała nam model w Rumunii, ale również Nokia produkowała modele Nokii w Chinach, Niemczech, w Finlandii, w Indiach, Wietnamie. Było sporo tych państw, w którym, w których Nokia produkowała telefoniki. Można powiedzieć, że skacze z kwiatka na kwiatek, nigdzie nie jest jej dobrze. I teraz telefon się sobie uruchomimy i sprawdzimy, jak to wszystko wygląda wewnątrz tego telefonu. I oczywiście telefon uruchamiamy bez karty SIM. Tutaj od razu mówię, że telefon jest naprawdę do-, bardzo głośnym telefonem. O, widzimy w tym przypadku dwa tysiące jedenasty rok. Ale zobaczymy sobie kodem serwisowym, jak to będzie wyglądać. Gwiazdka, kratka, cztery zera kratka. I widzimy akurat dwa tysiące jedenasty, drugi luty, dwudziesty ósmy dzień. No i tak to wygląda telefon z dwa tysiące jedenastego roku, więc telefon dość już nowoczesny, jeśli chodzi tutaj o menu. I zobaczcie, bardzo ładnie to wszystko wygląda w tym telefonie. Tu u samej góry mamy nasz podobny sklep jak teraz w dzisiejszych smartfonach androidowych, sklep Ovi. No taki sklep właśnie był wcześniej, jeśli chodzi o, o Nokię. No i teraz chyba też jeszcze taki jest. Wiadomości. Tutaj oczywiście wiadomości, no dość tutaj kiepsko się pisze, klawisze są dość twarde. Nie wiem dlaczego, czy nie wyrobione, czy takie już są. No i oczywiście mamy tutaj tekst, język testu, tu mamy polski i oczywiście T dziewięć też jest. Przechodzimy sobie dalej, tu mamy strony internetowe. Oczywiście możemy skorzystać z internetu pod warunkiem, że sobie, sobie tutaj ściągniemy odpowiednią najnowszą operę w formacie J A R. Kalendarz, tutaj bardzo fajny kalendarz, bardzo przejrzysty. Kontakty, rejestr naszych tutaj połączeń nieodebranych, odebranych. Następnie tutaj nasza galeria, tu mamy zdjęcia, muzykę i wideo. I tutaj cała zawartość naszych plików. My sobie poszukamy może oryginalne dźwięki, jakie zostały wgrane przez producenta naszej marki, naszego tutaj modelu.
O sol já raiou, a alegria é maior, é um estado de paz.
Jak tutaj widzicie, ktoś nam tutaj ustawił y, losowo, że przełącza się nam od razu y, nie na jeden, dwa, trzy i tak dalej, tylko tutaj losowo. E, I tu widzimy dwadzieścia dwie nutki. My sobie wychodzimy z tego i zobaczymy jeszcze dźwięki naszych tutaj S M S-ów.
E, I to tyle, jeśli chodzi o dźwięki. E, głośnik jest naprawdę dość głośnym głośnikiem tutaj w tym telefonie i dobrej jakości. E, I tutaj oczywiście, może nie wspomniałem, e, telefon obsługuje oczywiście, e, tutaj wideo w formacie trzy G P. No i tutaj ustawienia naszego telefonu, tu mamy profile, tematy, dźwięki, e, światła, efekty świetlne. E, co ciekawe, tutaj telefon ma, e, efekty tutaj świetlne u samej góry. Mm, tutaj gdy, y, mamy jakieś powiadomienia czy coś, to nam świeci, bądź jak ładujemy telefon, e, bądź inne tutaj funkcje używamy. Bardzo fajnie to wygląda. E, I tutaj widzimy wyświetlacz, ustawienia naszego wyświetlacza, ustawienia daty, godziny, skróty, e, synchronizacja. Tutaj telefon posiada Bluetooth, e, przesyłanie przez Bluetooth, przesyłanie przez, y, U S B. No w tym przypadku nie mamy tutaj, e, sieci W LAN, Wi-Fi, e, ustawienia naszego telefonu, tu mamy język i tak dalej, akcesoria, konfiguracja, zabezpieczenia, e, i przywróć ustawienia fabryczne, jak w większości, chyba wszystkich telefonach, e, się przywraca ustawienia fabryczne. E, I tu mamy jeszcze aplikację, kalkulator, budzik, kamera, e, dodatki, radio, odtwarzacz multimedialny, mapy. No w tym przypadku możemy sobie dodać odpowiednie mapy i korzystać z G P S a. E, bardzo fajna funkcja w tym telefonie. Kamera, wideo, dyktafon, lista spraw, notatniki, minutnik, stoper, kolektor. No i tutaj sobie możemy, sprawdzimy nasz mm, aparacik może. Kamera trzy przecinek dwa megapikselowa i zrobimy takie przykładowe zdjęcie, na przykład Nokii. E, tutaj pięćdziesiąt pięć dziesięć. No jak widzimy, no niestety w tym przypadku nie mamy autofokusa. E, teraz to właśnie sprawdziłem. No i tak zdjęcie mniej więcej tutaj wygląda zrobione tą Nokią takim aparatem. Tutaj możemy jeszcze powiększyć zdjęcie. Zobaczmy. O, i tak to wygląda. Chyba jeszcze raz. I jeszcze raz. No, powiększenie ma naprawdę wielokrotne. <clears throat> Chyba szesnaście razy. O, i tak to wygląda, jeśli chodzi o ten aparat w tym telefonie. I tu mamy jeszcze dodatki, czyli nasze gry i nasze aplikacje. I tutaj widzimy tylko jedną gierkę. No to sobie może uruchomimy i zobaczymy, jak ta gierka w tym telefonie wygląda. To oczywiście gierka oryginalna, jaką nam tutaj dograł producent. Tutaj dość ciężko klawisze działają, ale pokażę Wam tą gierkę, jak ona wygląda. Tutaj mamy dość duży wyświetlacz, więc myślę, że będzie się dość przyjemnie grało w taką gierkę. I czekamy sobie, o, jak widzicie, dość dobra jakość w naszej grze. Tutaj mi się coś zmieniło, że nie pokazuje mi samochodu. No i zobaczcie, jeśli chodzi o ten model telefonu, o aplikację ogólną Jar, naszą gierkę. Naprawdę bardzo fajna gierka, jeśli chodzi o ten telefon. No dobra, my sobie wchodzimy z tej gierki i przejdziemy sobie do naszych aplikacji. Zobaczymy, czy tam jeszcze aplikacje słychać. I tu widzimy Facebook. Już w tych latach oczywiście był, bo Facebook jest z dwa tysiące piątego roku, więc sześć lat już po Facebooku. Tu mamy jeszcze jakąś zakładkę gry, konwerter, Opera nawet jest, więc sobie już nie musimy tutaj dogrywać opery. No i sklep Ovi, i szukanie w naszej wyszukiwarce i zegar światowy. I to tyle, jeśli chodzi o ten telefon. I teraz sobie przejdziemy do demontażu i montażu tego telefonu. I ściągamy tylną klapkę, wyciągamy naszą baterię, kartę SIM i kartę pamięci. W tym przypadku mamy do odkręcenia, zobaczcie, jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, szóstą śrubkę. Są to śrubki w tym przypadku wszystkie gwiazdkowe, ale nie takiej samej szerokości. To w tym przypadku będą trochę mniejsze gwiazdkowe, a tu cztery mamy takiej samej tutaj szerokości. Odkręcamy sobie je wszystkie.
I tutaj czwarta. I teraz sobie poszukamy mniejszą. Odkręcamy kolejne śrubeczki. Oczywiście te dolne śrubeczki sobie odłóżcie na bok, by się nie pomylić później przy przykręcaniu. Tutaj mamy inne i u góry mamy inne. I teraz sobie podwadzamy tutaj, zobaczmy. Tutaj cały nasz korpusik. Wyciągamy tutaj z zatrzasków i podwadzamy od razu naszą klawiaturkę. Tutaj klawiaturkę numeryczną. Tu ma dwie blokady, tu jest jedna blokada i z drugiej strony tu jest druga blokada. Po drugiej stronie, tutaj w tym miejscu. O, tutaj zobaczcie, tu jest blokada. Tutaj z jednej strony i tutaj z drugiej strony. I teraz sobie tutaj wymontujemy naszą płytę od razu od naszego korpusiku. Teraz robimy oczywiście bardzo delikatnie, by nie uszkodzić tej płyty głównej. Tutaj zawsze w takich miejscach, by właśnie nic się nie działo takiego strasznego. Spróbujemy sobie tutaj dłońmi, może nam się uda wybić. O, jak widzicie, bardzo prosto. Wystarczy tak podwadzić i wybić. I tutaj mamy, widzicie, w korpusie wszystko wymienne w bardzo prosty sposób. Kostka ładowania, kostka trzy i pół jacka, mikrofonik i głośnik główny wraz z zasięgiem. Tutaj odkładamy sobie na bok nasze śrubki. Zaślepka nam tutaj uciekła, ale pamiętajcie, by później sobie ją włożyć tutaj w tym miejscu. No i tutaj widzimy na płycie głównej już tasiemkę. Odłączamy sobie ją, naszą płytkę główną. Tutaj zobaczcie, jest trochę przybrudzona. W tym przypadku na płycie głównej widzimy slot karty pamięci, slot karty SIM. Oczywiście w tym przypadku jest to wymienne, ale bardziej zaawansowanie. Tutaj jest, widzimy port ładowania, który służy również jako U S B. Aparacik, wibrator. No i tyle tak naprawdę ogólnie.
I tu widzimy jeszcze przód. Teraz spróbujemy go sobie tutaj zdemontować. Tutaj szukam sobie odpowiednich śrub, śrubek, ale w tym przypadku nie widzę żadnych śrubek, więc sobie podwadzimy bez śrubek. Tu jest jedna blokada i tu jest druga, więc w tych miejscach najlepiej sobie tutaj podwadzić. Najlepiej jakimś otwierakiem, bo jest tutaj dość oporowo. I tutaj z jednej strony, następnie przechodzimy sobie na drugą stronę. Tutaj dość mocno te zaczaski nam trzymają, więc tak nie szalejcie za bardzo. Jeśli chodzi o, ten, o to Nokia, o ten model telefonu, to najpierw sobie tutaj jechać na sam dół. Tutaj i tutaj dwie blokady puszczają te główne. No i wtedy dzięki temu, widzicie, już nam wszystko się odłączyło. Nasza przednia obudowa, następnie nasz wyświetlacz. I tutaj wyświetlacz jest połączony tutaj u samej góry wraz z naszym głośniczkiem. Kolejne moje filmiki z udziałem Nokii, Sony Ericssonów, Siemensów, Motorola i innych ciekawych telefonów klasycznych. Więcej informacji odnośnie tego telefonu, tego modelu zobaczcie sobie pod tym filmem. Cześć!